No to zaczynamy. Mamy czwartek, e, dwa dni do startu w zawodach Pro Qualifier, moich docelowych zawodów, tych, do których przygotowywałem się, że tak powiem, najmocniej. E, pierwsze starty, wiadomo, były na przetarcie, na sprawdzenie paru tam kwestii. E, teraz już no, lecimy na maksa. E, mam nadzieję, że formę udało wykręcić się życiową. Mamy dwa dni do zawodu, więc już troszeczkę więcej jedzenia wiedzie. Zaczynamy jeść, zaczynamy sobie ładowanie, także zobaczycie, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Posiłek po posiłku i generalnie akcja po akcji przez cały dzień, także zapraszam do oglądania i do śledzenia na moim kanale. I standardowo mały check form w lustrze, sprawdzenie wagi. No, jest zdecydowanie najniższa jak do tej pory przed startem, także lecimy z tematem. I standardowo jak co rano odmierzamy sobie sól na dzisiejszy dzień. Dzisiaj będzie to szczęśliwe trzynaście gram soli, bo tak naprawdę dużo już soli leci też z dodatkowych produktów do jedzenia, bo dzisiaj już zaczynamy, że tak powiem, ładowanie, także będzie tego dosyć dużo. I standardowo zaczynam sobie dzień od mojego szejka takiego prozdrowotnego, gdzie wlatuje sobie błonnik, e, potas z magnezem, czyli elektrolity, tam jest też troszeczkę witaminy C, e, całe greensy, glutaminka, troszeczkę kreatynki e, i dodatkowe suple prozdrowotne, takie jak kolostrum, B P C, e, enzymy trawienne, probiotyczki, troszeczkę kurkumy. Także wszystko to, żeby organizm funkcjonował tak, jak powinien.
<laughs> Zobaczcie, jak to przepysznie wygląda. Nie, no to nie ma smakować, to ma działać. Papuszka również jest z nami, także pozdrawiam. No i szybki poranny spacerek z pieskiem. Zobaczcie, jakie mamy tutaj bardzo fajne klimaty. Tak naprawdę jeziorko, molo. Można sobie spacerować z pieskiem. Także naprawdę super osiedle. Jest i on. Sprawca całego porannego zamieszania. Zobaczcie, mamy nawet plażę i hamaczki. <laughs> Można się wychillować w taką pogodę. I zobaczcie, jest tu naprawdę cała duża strefa, żeby się fajnie wychillować. Molo. Jest dużo miejsc, gdzie można sobie posiedzieć, odpocząć, zjeść coś, czy napić się piwka. Tak? Zobaczcie. Naprawdę super osiedle w Gdańsku. Także jest gdzie wyjść na spacer i gdzie spędzić wolną, wolną chwilę. Dobra, właśnie wróciłem od barbera, e, że tak powiem, fryzurka fresh jest. E, bierzemy się za robienie posiłków. E, zobaczcie, żarcie na drogę mam już przyszykowane, trzy posiłeczki, e, ale teraz Wam pokażę mój patencik na generalnie na jedzenie podczas e, peak weeku, ładowania. Taki mój sposób, jak ja to robię. O, pokażę Wam, mam takie swoje ulubione miseczki. Zobaczcie, trzy rozmiary na redukcję, gdzie mieści się około siedemdziesiąt pięć gram ryżu na okres przejściowy i na masę. <laughs> Także dzisiaj wybieramy sobie tą średnią, bo mamy ładowanie i troszeczkę więcej tego jedzenia. Także będzie około sto pięćdziesiąt gram ryżu. Ja pokażę Wam, czego używam. Generalnie rzadko kiedy jemy sam ryż, zwykły ryż. Nie chce mi się go gotować. Bardzo lubię używać płatków ryżowych, także odsypujemy sobie sto pięćdziesiąt gram płateczków. Elegancko sto pięćdziesiąt cztery, ale mam to gdzieś. Dodaję sobie do tego troszeczkę daktyli. Lubię w ten sposób jeść, tak jakby troszeczkę na słodko. W momencie, gdy sobie to podzielę, te daktyle nadają troszeczkę taki słodkawy smak płatkom. Takie dwadzieścia gram daktyli. Damy sobie jeszcze dwadzieścia gram rodzynek.
Ok, idealnie. Nie przedrzeźniaj mnie. <laughs> I to wszystko zalewamy wrzątkiem i na dwie minuty do mikrofali. No dobra, i jak mamy tak ugotowane te płatki e, ryżowe w mikrofali, mówię, zalewam wrzątkiem dwie minuty, dwie minuty e, do mikrofali i one są naprawdę fajne, gęste, zagotowane. Dodaję sobie soli, około dwóch gramów. Mam tutaj odważoną sól na cały dzień. Takie mam fajną szpatułeczkę, gdzie wiem, że ma ona mniej więcej jeden gram. Ok. Dodaję sobie mojej ulubionej pasty kokosowej. Polecam Wam. Zobaczcie sobie, zamówcie do posiłków zdrowe tłuszcze M C T, dużo błonnika e, i naprawdę fajny smak i konsystencję nadaje temu posiłku. Ja dam sobie jakieś piętnaście gram, żeby było mniej więcej takie siedem osiem gram tłuszczu, troszeczkę oleju makadamia najbardziej mi służy. O właśnie, jako źródło tłuszczu. Mam tu już ugotowane sobie szparagi, krewetki, to wszystko sobie mieszam. Ekstra. Dodaję sobie krewetek. Mam dzisiaj dużo mniej białka, więc tak naprawdę sto pięćdziesiąt gram tych krewetek w zupełności mi wystarczy, żeby zapełnić moje makro. I to wszystko sobie mieszam razem. I to jest taki mój gotowy posiłek. Chcecie? Spróbujcie. Ja uwielbiam. Troszeczkę na słodko ryż, ale wiadomo, słono i krewetki, także smacznego. No i my już jesteśmy w trasie, lecimy na Warszawę, bo mamy jeszcze, że tak powiem, spotkanie z trenerem na siłowni, żeby zrobić sobie leciutki trening, e, taką pompeczkę popozować, sprawdzian formy, żeby ustalić plan na jutro. Także już sobie wyjechaliśmy, mamy południe tak naprawdę w czwartek, niestety pogoda nie dopisuje, tak jak cały tydzień, kurna, było zajebiście, tak oczywiście teraz musi popadać, ale jesteśmy w samochodzie, w podróży, więc nam jakoś to nie przeszkadza. E, kolejny posiłeczek, e, tak jak w moim stylu widzieliście poprzedni, E, płateczki, tym razem troszeczkę mięska, nie krewetki, trochę szparagów, trochę e, bakali, e, tutaj daktyle i rodzynki, jeszcze lekko jakiegoś banana dorzuciłem, żeby tych węgli było więcej, tego błonnika i żeby to wszystko się zgadzało. Mi to generalnie bardzo smakuje e, i mogę tak jeść bez przerwy, także co, zabieram się za jedzenie i widzimy się pewnie przy kolejnym posiłku już w Warszawie. No i jak widzicie, przejechaliśmy z trzysta kilometrów i pogoda całkiem inna. Od razu się japa cieszy troszeczkę, jak słońce widzę. Przynajmniej w tym stanie, w którym ledwo się czuję, to chociaż słoneczko cieszy. Ja standardowo ten sam posiłek, troszeczkę więcej warzyw, żeby trochę więcej błonnika wleciało. Woda odliczona, tableteczki, wszystkie są, także biorę się do jedzenia i widzimy się dalej na już treningu i sprawdzianie formy z trenerem Adamem. Dolecieliśmy właśnie na siłownię razem z Williamem.
Na szczęście znowu jesteśmy razem.
Dokładnie.
Ostatni raz dwa tygodnie temu w Alicante i teraz znowu w Polsce.
Tak, dokładnie. No, ty bardziej szczęśliwie w Alicante, ale mam nadzieję, że teraz ty mi przyniesiesz szczęście.
Trzeba, trzeba, nie ma innej opcji.
<laughs> Jak widać, trochę bardziej wysuszony niż, niż te, tak, dwa tygodnie temu.
O, widziałem formę przed chwilą, będzie inny pakiet chyba.
Ale mówię, robimy sobie dzisiaj pompeczkę. Dwa dni przed startem. Musimy troszkę przepompować te węglowodany. William ma wagę do zrobienia, bo trochę za bardzo mu się odbiło.
Tak, problem.
O, szefo przyjechał.
Szefu dojeżdża.
Szefo dojeżdża, tak. Także my już sobie zaczynamy rozgrzeweczkę, robimy pompeczkę. On dopali troszeczkę e, węglowodanów, trochę prze, tak powiem, transportuje wody.
Ciekawe, co szef zaraz powie.
No, trochę przytra...
Mam do jutra około pięć kilo do zbicia. Może jakaś sauna, nie wiadomo.
Co ty, easy. Uwierz mi, nie tyle się robiło.
Okej.
<laughs> Także lecimy sobie z lekkim treningiem. Tutaj szału nie będzie, ale na pewno jakiś sprawdzian formy zrobimy, także i poczekamy na wytyczne od szefa.
Jak to nie?
Peace. Jedna ławka, druga ławka. Żeby nie ten.
No, dawno już nie wyciskałem na wolnych ciężarach, powiem Ci.
Wiesz, żeby nie latać, zrobimy sobie tutaj.
Tak, tak, tak.
Później pójdziemy na bramę.
Mhm. Jak się czujesz ogólnie po tym tygodniu?
Oj, było ciężko.
Niskie dni miałeś?
Bardzo.
Węgli ile? Tak najniżej?
Po sto pięćdziesiąt przez cztery dni.
Łódź. To ja podobnie miałem. Miałem przez też trzy cztery dni sto pięćdziesiąt. Dramat, co? <laughs>
No. No wiesz, dwa tysiące kalorii, nie?
No.
Cała woda na dziś, która mi została. Mamy godzinę szóstą, także nie ma biedy. <laughs> Niektórzy tyle przez cały dzień nie piją, ale uwierzcie mi, że dla mnie zejście z dziesięciu litrów dzisiaj na pięć sześć <laughs>
On pierdoli, tak. Pierdoli, kłamie cały czas.
to już jest Sahara w gębie.
Szefo! Jak tam?
Dobrze.
Dobrze?
Wpadłem nie potrenować do was. Ale go docięło, co?
Cztery, po... Cztery posiłki po sto pięćdziesiąt węgli.
Byłem w szoku. Myślałem, co on w klasyku?
I to wcale nie było schodzenia, i to jeszcze przyładował przy weekendzie normalnie, nie?
Za zajebiście. Zajebiście wygląda.
Cztery posiłki po sto pięćdziesiąt węgli zjadłem. No i wypiłem.
Donkey Kong.
O, butelka wody mi została na dziś. No, ta butelka wody mi na dzisiaj została. Kto wygląda jak kulturysta?
Jaki chuj?
Przypnij łapę.
No kurwa, chyba ty, ja tu dzisiaj... Ja tu dzisiaj płaski.
Zobaczcie, jaki na, napompowany. I to jest klasyk. Dobra, ostatnia.
No i dobra, jesteśmy właśnie po treningu. Lekka pompeczka, tak jak widzieliście, jakieś tam obwodowe ćwiczenia, żadnego szaleństwa, żeby gdzieś na tego stanu zapalnego już nie złapać. Jutro odpoczywamy.
Nie po, nie po to ładujemy, nie po to ładujemy, <laughs> ładujemy węglowodany, żeby teraz je wykorzystać na treningu.
Adam.
Chodzi bardziej o przepompowanie krwi, ruszenie transportu glukozy, żeby to się ulokowało tam, gdzie potrzeba. A często wielu trenerów zaleca taką typową pompkę na gumach, ale jak mamy siłownię pięćset metrów od, od chaty, to ciężko nie skorzystać małymi hantelkami, nie?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Czyli co, Adam, zobaczyłeś mnie, formę.
U Marcina względem, względem ostatniego startu u Marcina poprawa przeogromna, jeśli chodzi o samą kwestię naszej ukochanej talii, to swoją drogą docięcie z każdej strony rewelacja.
Mocno.
E, wzięliśmy jeszcze poprawki z ostatniego przygotowania, z ostatniego, ostatnich dwóch, trzech dni. Jeśli chodzi o ładowanie, nie chcę za bardzo zdradzać, o co chodzi, no bo to za to, dosta- za to dostaję pieniądze i z tego zarabiam, ale na pewno jeśli chodzi o samo jedzenie, kwestię ładowania soli, wody, całą resztę elektrolitów, poprawimy to sto osiemdziesiąt stopni.
No, <laughs> dokładnie. Czyli co?
E, start jest dopiero za czterdzieści osiem godzin, pewnie.
Czyli generalnie przydał, przydały się te starty na rozgrzewkę, żeby coś tam zobaczyć, sprawdzić.
Oczywiście, że tak, to za każdym razem.
No,
Dlatego wiesz, za każdym, z każdym zawodnikiem, z którym pracuję dużo dłużej, jestem w stanie jego sylwetkę z każdym następnym razem przygotować dużo lepiej, skoro znam jego organizm, prawda?
mimo że my, ja z Adamem pracuję już od paru lat, to tak uwierzcie, tak, uwierzcie mi, ja sam widzę po sobie, że z roku na rok
Zaczęliśmy w dziewiętnastym roku.
Kompletnie inna bajka. Czy to, wiadomo, spowodowane większą masą mięśniową, cięższym treningiem, gdzieś tam...
No ale też on się lepiej teraz zna, nie? Wie, jak twoje ciało reaguje na
Właśnie o, właśnie o tym mówię, dlatego
Tak, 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 tak. Właśnie o to chodzi.
żarcie, na inne sprawy.
Aczkolwiek pamiętam rok temu było kompletnie inaczej.
<laughs> rok temu robiliśmy w ogóle...
<laughs> Ale teraz wyciągnęliśmy wnioski, no jak dla mnie forma życiowa, więc ja jestem mega zadowolony, nieważne z, mówię, wyniku kolejnego startu, bo wiem, że się poprawiam, wiem, że co jest coraz lepiej. Adam coraz lepiej potrafi mi ten pik przeprowadzić, także co, jestem dobrej myśli.
Dla, dlatego, dlatego dziwne jest czasami, jak zawodnicy do trenera robią, i to idą jeszcze do trenera tydzień przed rozpoczęciem przygotowań, zrobią trzy cztery miesiące przygotowania do, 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 do tego show day i nagle odchodzą, bo trener się nie sprawdził. No, nie da rady, no, w tym przypadku trener musi się uczyć to, jak to wygląda u zawodników,
No ciężko tak.
Poznać zawodnika też, nie?
prawda?
Jak działa i tak dalej, jak funkcjonuje,
Dokładnie.
Dokładnie tak.
reaguje.
Dokładnie tak.
Także wnioski wyciągnięte.
<clears throat> Jeśli chodzi o Marcina, zrobienie formy nie będzie większym problemem, bez limitu wagowego już, ale tutaj nam bubr się dzisiaj nie wyspał i to bardzo mało. No i sen jest tutaj mocnym stresorem dla organizmu, no i niestety, stety forma jest bardzo dobra, tylko z racji stresu oczywiście organizm poprzez sam kortyzol, pociągnięcie w górę, w górę, w górę aldosteronu, my dużo środków diuretycznych nie używamy, czasami w ogóle, więc zrobił się delikatnie miękki, waga delikatnie stanęła, ale żaden problem. Dzisiaj się wyśpi, coś tam sobie po magicznie pokombinujemy, to nie, to
Mamy cztery pięć kilo do zbicia w, no, w niecały dzień.
nie uważam tego, nie uważam tego za totalny problem. W przypadku tutaj innych, mniej doświadczonych trenerów, jak sami wiecie, skończyłoby się już to tym, że już by dzisiaj siedział w saunie, nic nie jadł, kręcił cardio, normalnie je, ponad dwieście gramów białka, dwieście pięćdziesiąt gramów węglowodanów dzisiaj. Ile dzisiaj wody? sześć lit-, sześć litrów jeszcze dzisiaj wody, soli nie brakuje.
sześć litrów, tak. dwanaście.
Totalnie się nie martwię, więc myślę, że limit jutro na godzinę, jutro na trzynastą, czternastą?
On mnie chce trochę wcześniej znowu wprowadzić, żebyśmy szybciej mogli, ale ja powiedziałem, to jest zależy od wagi, nie?
Tak, idealnie.
Jak o dwunastej jeszcze będzie za dużo, bo ja mogę do siedemnastej.
Zrobimy, bez problemu.
Moja kategoria jest ogólnie od czternastej do siedemnastej.
Znaczy te, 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 te czasy podane, które są, jeśli chodzi o weryfikację dla danej wagi, to są czasy takie umowne, zrobione przez promotora, żeby im się też wygodniej weryfikowało.
Tak, tak.
Wiadomo, jak, jak przyjdziesz na sam koniec weryfikacji, to która jest weryfikacja od dziewiętnastej, dwudziestej?
Tak.
Jakbyś przyszedł do dwudziestej, też cię zweryfikują, to też nie ma problemu.
No.
Tylko oczywiście chciałbym, żebyśmy, żebyśmy zrobili tak najwcześniej.
Jedzonko, ładowanko.
No bo to raz, że zrobili limit wagowy, a dwa, że no, przydałoby się to jeszcze z powrotem wypełnić po zrobieniu limitu.
Ale nie sądzisz, że już wyglądam, jakbym był naładowany?
No właśnie z racji tego stresu, też tego stresu powiedzmy zewnętrznego i psychicznego, mm, ta woda, która stanęła, też poniekąd wypełnia te komórki mięśniowe, tak?
Nie?
Tylko jest ta woda tam, gdzie nie, gdzie nie potrzeba.
Mm.
Zrobiło się tak delikatnie miękki. Totalnie się tego nie boję.
Śmiało.
Śmiało, śmiało, chyba że pan występuje z nami.
Tu na siłowni jesteśmy, więc tutaj cały czas przychodzą jakieś klienci. No. Więc mówisz luz, kłaść się spać, wyspać się, jutro będzie dobrze.
A widziałeś, żebym kiedykolwiek był zdenerwowany?
Nigdy. A ja?
No właśnie.
Dzisiaj pierwszy raz. <laughs> Tak to zawsze uśmiech i zero stresu.
Nie ma...
Ja tylko mówię, nie ma się co martwić, jesteś w dobrych rękach.
Panowie, nie ma, nie ma stresu, nie takie rzeczy, żeśmy robili, nie takim głównie, żeśmy byli.
No to dobrze.
Po medale.
Idziemy.
Lecimy dalej, a całą resztę zobaczycie w dalszych relacjach. Pozdro!
Bye, bye.
No i dobra, jesteśmy po treningu, tak jak widzieliście, coś tam było widać, że nabija powolutku, ale Adam zdecydował, że dzisiaj musimy zjeść dużo, dużo więcej. Także wjeżdża sobie kleik po treningu. Jutro będzie zdecydowanie mniej jedzenia, także dzisiaj muszę się najeść. <laughs> Także jeszcze przede mną trzy posiłki, takie dosyć solidne, więc no, głodny raczej spać nie pójdę. Może jutro ten głód będzie bardziej doskwierał. Znaczy zdecydowanie, no, waga, powiem Wam, spada cały czas, mimo że jem, więc ten metabolizm jest nakręcony i to wszystko sobie śmiga tak jak trzeba, więc tutaj wlatuję sobie ze sto pięćdziesiąt gram węglowodanów kolejne, troszeczkę białka i oby forma się zgadzała.